Dzień dobry Państwu. Jesteśmy przy kolejnej odmianie, odmiana Gala. Widać, że była w poprzednich latach cięta. Teraz niektóre pędy zbyt silne trzeba usunąć. Górne pędy usunę później, jak będę miał drabinkę. Natomiast z dolnej części usunę to, co wszystko, co to będzie możliwe. I robi się to w sposób następujący. Może nie tak, tylko trzeba o, z takim małym sęczkiem. Tu wystarczy. No można, można tutaj, o, dobrze. Między piętrami tutaj wchodzą te pędy boczne, o to trzeba usunąć. O. Krótkie pędy boczne zakończone pąkami kwiatowymi. Widać, że ta gala, ona zapąkowała dobrze. W tamtym roku może też w stu procentach może nie owocowała, ale też nie jest źle. Krótkie pędy boczne zakończone pąkami kwiatowymi. Idziemy w górę, w górę patrzymy i teraz tu. O, tu idziemy dalej. Ten pęd jest zbyt długi, można jego skrócić. Tu jeszcze musimy, o, w ten sposób tak wygląda drzewo po cięciu. I idziemy wyżej. Tu są pąki kwiatowe. Tu wszystko się nadaje do usunięcia. O, jeżeli mi się uda, o, tam jest przewodnik, a tu drzewo wygląda w ten sposób. Tak, tak wygląda drzewo po cięciu. Troszkę tych drobnych pędów jest za dużo. W związku z tym niektóre muszą być usunięte. Tu tak może zostać. I teraz idziemy wyżej. Tu te pędy mogą, mogą pozostać.
Z tej strony to drzewo już jest ucięte, tak to wygląda. Między piętrami tutaj jest ta odległość taka, że tak może pozostać. Jeszcze tutaj to nie usunąłem trochę, można usunąć. Tu jakiś mamy pączek kwiatowy. W związku z tym możemy to usunąć. Zbytnio się opuszcza. O, i z tej strony nie ma co więcej usuwać tych bocznych pędów. To tak wystarczy. Takie cięcie nie potrzeba mocniej, jak mamy tutaj raz, dwa, trzy i pół metra czy trzy i osiem dziesiątych. Tak wygląda gala. Gala bardzo przyjemnie tutaj się tnie, bo ona tworzy. Pierwsze drzewo mamy obcięte. Tu kolejne drzewa musi być o, w ten sposób. Tu może być jeszcze obcięte i tu tak może pozostać. Jeszcze można to obciąć. No i tu jest oczywiście o, w ten sposób. O, tak wygląda to drzewo po cięciu. Teraz kolejne. Tu są pąki kwiatowe, usuwamy. O i tu, tu w zasadzie nie ma co więcej ciąć. Może tutaj nadmiar jest tego. Chociaż nie, tutaj niech to zostaną te pąki kwiatowe. O.